Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony H N Z I O, witam was w kolejnym odcinku z Wayfindera. Ze mną jest Kajgar.
Cześć.
No i tutaj kolega polecił mi, żebym sobie zrobił misję poboczną z gospody, także zobaczmy, o co tutaj biega. O Jezu, one, oni nie mówią, nie chce mi się czytać. <laughs> O Jezu. Dobra, to sobie przeczytacie, nie? Chwila, co takiego. Oho, oho, oho. Chyba pomyliłaś mnie z kimś innym. Na pewno nie, to wynika z tego rachunku. Dobra, dobra. Mhm, rozumiem, tak się stanie. Dobra, do zobaczenia. I mamy misję. Udaj się do schronienia. Światłoskłonie dolnym. No nie, mogłem się tepnąć, kurwa, dobra. Chuj.
No szybciej tak jest.
<laughs> Wiem, ale no, no dawno nie nagrywałem.
A trochę krążenia będzie.
Spoko, to się i tak wytnie. <laughs> No to do tej babki trzeba iść, dobra. Tu nie już byłem parę razy.
Tak, do tej kryjówki.
Okej. Gotowe. No witaj skarbie, jasne, jasne. Bardzo zabawne, czego chcesz. Potrzebuję silnego pomocnika. Co to za robota? Kilka moich chłopców, chłopców napadło dziś rano na wóz. W czym jest problem? Martwisz się, że będzie kolejna dostawa. T, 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 T. Dobra, zajmę się tym. Co to za symbol? Ale co on oznacza? Jaha. Spoko. Pokonaj. W jamie. Dobra. Teraz tak. Jak to tu się teleportowało? Dobra, jesteśmy w jamie. Odnowię sobie tylko fotki. Jak to mam odpalić? W sensie, poczekaj, w jamie. To po prostu jamę, nie? I wyszukiwanie.
Tak, jestem w, jak jestem w drużynie, no to wystarczy, że po prostu odpalisz dla siebie.
Aha, dobra, to co, strefa czwarta? Jakieś modyfikatory czy bez?
Znaczy, no, tak jak podają.
O tutaj, kurczę.
W misji.
Okej, już sprawdzę w misji. Eee, schronienia. Dobra, pokonaj w jamie, aby znaleźć więcej stron. Nie ma tu nic, kurczę, że jakieś modyfikatory trzeba narzucić. Zresztą by pokazało, nie? Że, że trzeba wrzucić.
No to można, ale nie trzeba.
Dobra. To tak, jama, czwóreczka.
Ale są jakieś lepsze nagrody, jak się modyfikatory wrzuca?
No czasem są takie dodatkowe esencje.
Aha.
No wiesz, do tworzenia broni i tak dalej.
No, no, no. Czyli warto. Dobra, dodamy cienia i chciwości. I po prostu wyszukuję, to wyszukuję z tobą, tak?
Mhm.
No okej.
No mi załadowało.
Wyszukiwanie w se- w sensie... Tak?
Tak, tak.
Dobra. Tam jakichś ziomeczków jeszcze masz, co grają w to?
No, zna- znajomy mnie wciągnął, ale on rzadziej gra niż ja.
Aha. No u mnie to pewnie ludzie zaczną grać, jak to wyjdzie w końcu, nie? Czyli za ile tam chyba pół roku to ono niby ma być dla wszystkich, żeby, żeby nie płacili? Coś takiego, nie?
No chyba no gdzieś tyle mniej więcej.
No ale kurwa, pięćdziesiąt złotych to jest, nie wiem. Odmówisz sobie browara, paczki fajek i se kupisz, nie? <laughs>
Tak, tylko najpierw musi zainteresować.
No ta, to też. Ale w ekipie było, ale w ekipie byłoby ciekawie, bo z randomami to jest różnie. Ile razy tak miałem, że robiłem jakąś instancję i chłopy mi wychodzili, nie?
No, to z pewnością. Mhm. No najgorzej mam jak z bossem.
Albo nawet, no albo nawet w przedostatnim odcinku, jak nagrywałem, to ja sobie tam czytam tą, o tym bossie, a chłop mi kurwa napierdala się, nie? I już tego bossa nie było.
Mhm.
O Jezu, co jest? Tego to nie idzie rozjebać? Nie idzie, dobra.
Tego nie rozwalisz, musisz potwora zabić obok, żeby to wybuchło.
Co jest kurwa, dlaczego to... O Jezu, jaka zadyma. Mhm. No zaś się wyjebie i tyle z tego będzie. Nie podoba mi się to, jakieś spadki mam F P S-ów, kurwa. Dlaczego tak jest? Hmm. Dobra panie, to prowadź. <laughs>
Akurat ty masz misję, tobie wskazuje.
Właśnie jest problem, bo mi nic nie wskazuje. A jesteśmy w dobrej przecież lokacji, nie?
A, tam. Znaczy tam jak zrobię jeszcze ileś tam dzierży, to się załaduje chyba.
Aha. Dobra. A co w ogóle daje te przekazanie tej krwi bogów? W tym pierdolniku?
Czasem wypada echo.
Aha. I to tylko po to.
A, no głównie. A czasem jakieś tam te materiały.
Mhm. Okej. O. Kodziób.
Kurwa, dlaczego to mi czasami ścina? Pewnie przez to, że Forza jeszcze pobieram, ty. Tam nic nie ma, tam nic nie ma, okej. Hop, hop, hop. No. I od razu z tym ziomeczkiem sobie pogadam, dam mu te. Dobra, jasne. Spoko. Jasne. Nie ma problemu. Wybaczcie widzowie, że nie jestem jakoś wygadany, ale mam kaca jak skurwysyn. Bo wczoraj nagrywałem koda i tak jakoś wyszło. No jest problem, bo mi się tutaj nic nie pokazuje. O dobra, jest. Coś się załadowało. No jest problem. Cały czas mam, że mam ich pokonać, pokonać, a już kilku ich pokonaliśmy przecież. A trochę mnie zdenerwowało to, że są limity ekwipunku, bo wcześniej nie było, nie? Mogłeś mieć tego ile chciałeś, a teraz te echo masz limit.
A, ponoć zrobili to, żeby serwery tam obciążyć, odciążyć.
A, chyba że tak. No co jest? No nie pierdol, że mi się misja zbugowała, nie? Ja to mam szczęście. Ło, fioletowe echo. Też muszę jeszcze sobie jakiegoś builda stworzyć, bo to, to wszystko tak wiesz, byle jak.
Mm.
No, wyjebie się zaraz jeszcze. Eee, I wiesz co? Lipa, <laughs> bo nie zaliczyło zadania.
I?
Także fajnie, fajnie. Masakra. Nie wiem. Szczęście do nagrywek, nie? No kurwa, chcę wyjść, halo.
O, też mi nie reaguje.
No nieźle. Wow, ale expa dostałem. Uff. Złoto same. No dobra, niech będzie. Noż kurwa, nie zaliczyło mi tej misji zasranej.
A ja miałem za pierwszym razem.
Ty w ogóle masz jakąś chyba lepszą wersję, nie wiem, ja tu mam najdroższą jaka jest i ruchają mnie. <laughs>
Tak najtańszą.
O, widzisz. A tu jeszcze ten, przecież monety kupiłem, żeby wesprzeć twórców i co, i, i chuj, bo mi do dupy. Wziąłem w krawisku, no dobra, to może inaczej to zrobię, kurwa, tepnę się. Jak to się robiło?
A może dlatego, że aż tyle dałeś tych nasyceń, ja w sumie z jednym zrobiłem.
Aha, no to może też przez to. Dobra. Kurwa mać. Niedobrze.
W sumie jak nie wspominają, to czasem lepiej w ogóle nie, nie dodawać.
No, no chyba tak, nie? Tak się zrobi. Bo teraz mi pokazuje znacznik, a wcześniej mi w ogóle znacznika nie pokazywało, nie? Gdzie mam iść?
A.
Także mogło się coś zbugować. W jamie albo w krwawisku, tak? Ta.
A, to masz do wyboru.
No, no, no. Ty, ty w czym robiłeś?
W prawisku chyba.
Dobra, to idziemy w krwawisko. Strefę, którą brałeś pierwszą czy czwartą?
Akurat zaczynałem postacią, więc tak środkową wziąłem.
Aha, czyli...
Bo wtedy miałem szósty poziom.
Aha, czyli drugą, trzecią.
Tak.
Jakim cudem miałeś szósty poziom i byłeś tak daleko? W sensie...
Bo mam broń na maksa.
Aha, okej. No dobra. Chyba, że tak. No zobaczymy teraz, widzowie, no bo wcześniej pusty przelot był. A jakbym zrobił prywatną, to tylko w dwóch byśmy byli, nie?
No tak.
Aha, właśnie się zastanawiam, jak te grupy działają, nie?
W sumie w, zależ... w sumie w zależności od ilości osób, to tyle potworów jest.
Mhm. Czyli im więcej osób, tym trudniej.
Tak, i gorzej jak wtedy uciekną.
<laughs> No tak.
Bo, bo potwory zostają.
No, no, no. Dobra, zobaczymy. A to masz dziewiąty poziom, tak? No, fajnie, fajnie. <laughs> Te, teraz założyłem.
Spokojnie, wystarczy.
No, to
A na poziomie już repozytorium robiłem.
Co?
To mówię, że już w repozytorium na tym poziomie byłem.
<laughs> O, i teraz mogę się udać do kryjówki, fajnie, fajnie. Czyli tak naprawdę można już wyjść z tej lokacji, nie?
To zostałeś?
No bo już mam, że mam się udać do kryjówki tej babki.
No to jak chcesz, możemy przerwać.
To nie wiem, chcesz dokończyć, czy spadamy?
I wszystko jedno. Jak chcesz, możemy speedrunować.
No dobra. Ty masz damage, kurwa, niby dziewiąty poziom?
Ci mówiłem, strzelba wymiata.
Hm. Czyli jak y, na przykład mam kolosa teraz na trzydziestym poziomie i wezmę inną postać i dam jej kolosa, to też ma trzydziesty poziom?
Broń tak.
Aha, dobra, to broń po prostu se leveluje do każdej postaci.
Mhm.
No to zajebiście. Czemu nie możemy wyjść?
Znowu nie możesz wyjść.
No. Pojebane.
Coś po aktualizacji rozwalili.
<laughs>
Wcześniej normalnie nie można było.
No nie wiem, te aktualizacje zamiast pomagać są <laughs> jeszcze bardziej ten, utrudniają.
Wow. A tego expa to... Mm, bym się nie zesrał.
Ja tam awansowałem.
No tak, no jak masz dziewiąty poziom, to to by tam wleciało ładnie, nie? I najbliżej...
Tylko ci mówię, że jak wymienisz postać, to lepiej, żebyś miał questy do robienia.
No.
<laughs> Bo inaczej levelowanie to będzie długa droga.
No tak. No tak, tak, no wiadomo, ale to poboczne to są tam powtarzalne, nie? To tam jeszcze może coś tam sobie na, nawalić, nie?
A póki co tylko dwie, dwa powtarzalne są.
Aha. No to ty masz już wszystko porobione na tej swojej głównej postaci.
Tak?
Się wytnie to i tak. Pustka. Jest powód, do którego zatrudniłem tylko twoich profesjonalistów. Pracuj szybko, spójrz na to. Kolejny wykaz. D, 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 D. Nie, nie, nie. Spoko. Co się dzieje? Unikasz odpowiedzi, co to za plany. I jasne. Chujowe jest to, że postacie nie mają głosu pobocznych. Nie podoba mi się to strasznie. I co teraz?
Pewnie w finalnej wersji coś będzie.
Możliwe, nie? No dobra, i co? No pogadałem sobie z nią i co teraz? I nie mam żadnego zadania. Lol.
A, bo musisz wrócić do baru.
O Jezus. <laughs> No tam mówię, że będzie...
Mówiłem, trochę krążenia będzie.
Mówiłem, że będzie trochę chodzenia bez kitu. A co cię skusiło, żeby w ogóle yy, dać yy, szansę tej gierce?
Znajomy zachęcał.
Znajomy zachęcał. Aha, i teraz nie gra. <laughs> Znajomy zachęcał. No mnie to skusiło, bo ja jestem... Znaczy byłem graczem World of Warcraft dość długo i M M O lubię, nie? Sprawdzić sobie, popykać. Bo można to nazwać chyba M M O, nie?
Znaczy ja... Mhm, można.
Ciągnie swój do swojego. Dobra.
Ja w sumie grałem w inny twór e, autorów.
Yy, w...
Warframe.
Aha, aha, też chyba też chyba chwilę grałem w to. Ale tam nie było problemów na starcie. Nie to co tu.
Znaczy wiesz, ja nie wiem na samym starcie, tylko już potem jak mieli w miarę to wszystko opracowane.
No, no, no. Już po, po czasie, nie? I tutaj też ominąłeś te, kurczę, czekanie w lobby cztery godziny.
No i przez to przegapiłem ten monetę na dodatkową postać.
No, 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 bo chyba dawali monetę. W sumie chyba ją. Dobra, mm, udaj się do schronienia. Znowu mam iść do schronienia? Kurwa, pana mać. <laughs> O Jezu.
Kroki sobie wyrobisz.
Co sobie robię?
Kroki.
No.
Wiesz, za to chodzenie.
Ta, ta, ta. Nie ma to chyba achievementu za kroki.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jest na Steamie, może będzie.
No, znając Steama. Ciągnie swój do swego. A tak w ogóle nie zapytałem, nie? Ty wyrażasz zgodę yy, na, na bycie na odcinku, nie? <laughs>
Tak, śmiało.
Dobra. Dobra. Coś nie było ci śpieszno, jasne. Yy, przyjrzałaś te plany. Nie musiałem zaglądać do tych planów. W rzeczywistości znam je całkiem dobrze. Kim jest mechanik? Zapytanie. Co powiesz na to? Zapowiem ci historyjkę. Słucham. Dawno, dawno temu. Mm. Spoko. Mm. Dobra. Jasne. Pewnie. Mm. Dobra. Się rozgadała. Kobieta. Ej, bo jeszcze mechaniki łowienia nie ma, nie?
Słucham?
Mechaniki łowienia nie ma jeszcze wprowadzonej, nie?
Nie. Jeszcze nie.
Ciekaw jestem, co, co oni tam... Co to będzie, kurczę, co to... Co to da? Okej. Dobra, wejdź do krwawiska z nasyceniem słońca. Jo. Nie ma problemu, siedemset metrów. No chwilę człowiek nie grał i zapomniał, kurwa, gdzie jest lokacja. <laughs>
A to w górach idziesz?
Jo, ja już jestem. Mogłem się tepnąć do głównego miasta, wiadomo, ale no już chuj. Jak już byłem, to już poszedł z buta. Mm, dobra, co to tak? Z nasyceniem słońca, okej. Pyk, pyk, nasycenie słońca. Poziom chyba nie ma znaczenia. Damy trzeci, żeby sobie trochę też podekspił.
Okej, dzięki.
Ale mało jest graczy, tak ci powiem. Na samym początku to, kurczę, w tym, w tym pierwszym mieście, to przy tej bramie tyle osób tam stało, że masakra, nie? Nick na niku. A teraz tak, kurczę, nawet jak nagrywałem ostatnio te odcinki, to ciężko było w ogóle ludzi znaleźć do bossów.
Ale to zależy, zależy też od por dnia.
No, od godziny, nie?
Czasem...
Od godziny zależy, no.
Mhm.
Bo to strefy czasowe są różne. Zauważyłem, że rano najlepiej nagrywać, ale no kurwa, mi się chce o siódmej czy ósmej rano nagrywać. No nie jest zbyt. <laughs>
Znaczy, ja to częściej widziałem wieczorem, tak dziewiętnasta, dwudziesta.
Mhm, dwudziesta to też, no. Jak na Matkę Roju jeszcze chodziłem, no to o dwudziestej miałem ludzi. Tu, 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 tu. No okej. Ukończ wydarzenie. Na mapie nie mam tego pokazanego, więc nie wiem, czy znowu nie jest zbugowane.
Nie, będzie, będzie. Tylko trzeba będzie poszukać.
Okej. Jedno, co mi się nie podoba, to jak jest ta zimowa mapa, nie?
Gdzie to?
Yy, nie pamiętam, jak ona się teraz nazywała.
Mhm.
To, że na tej lokacji nic nie ma, ona jest taka duża, nie?
A, tak.
Ja tu Explore zrobiłem... O kurwa. Ja tu Explore sobie zrobiłem i nic z tego nie miałem. Tylko z... takie bieganie, kurwa, do bicu.
No i czasem zgubić się można.
<laughs> No. To swoją drogą. Mm-mm.
O, to tu.
To tu i co ja tu mam dać? <laughs> Aha.
A ja wciśnij, odpal.
E, I co, nasycenie pewnie słońca, nie?
Mm. Raczej tak.
No skoro są słońca, no to chyba słońce. Jo.
Będzie tu trochę bicia, ostrzegam.
Zlokalizuj wiertło, okej.
A, to jest w drugim etapie, dobra.
Pokonaj bandytów pilnujących wiertło.
To się najwyżej teleportem cofniemy.
Mhm. Ja ci powiem, tych teleportów to mało co używam. Dużo z buta chodzę. Sam sobie utrudniam gierkę, nie?
No, to zmienia też nie.
Sam sobie giereczkę utrudniam. Te rolki też czasami nie działały na samym początku. Pamiętam. Masakra to była.
No, czasem wrócić nie można.
Chyba do przodu, <laughs> tak mi się wydaje.
Ja już nie jestem pewien, w którą stronę.
Się zobaczę. Ja pierdolę, ty. Dasz radę?
Co mnie <laughs> rozjebało? Nawet nie wiem. Se kurwa latam.
No już pewnie ta wybuchenka tu była. Beczka.
O, możliwe. Nie zwracam uwagi na takie rzeczy, biegnę na pałę, ty i później tak jest. A później się dziwię, że jednego bossa robię półtora godziny. <laughs>
Chyba musimy się cofnąć.
Chyba jo, bo tam już jest koniec, nie?
A chyba, że tam na końcu wyskoczy. Nie, Feniks, dobra.
No nie wiem, bo to, bo to nie jest ten.
Wracamy.
Yy, na mapie nawet to oznaczone, gdzie oni są.
Tak? Masz?
Nie, właśnie nie mam. Yy, I to jest w tym problem. Jakby było to, wiesz, to, to bym nie robił sobie wycieczki po tym, nie? <laughs> Po mapie.
Mhm.
Yy, to gdzie tu się cofniemy?
Mamy takie zacienione blisko. Może tam będą. Że jeszcze nie byliśmy, wiesz.
No, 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 dobra.
A wiesz co? Po prostu idźmy od początku.
Od początku?
Teleportujmy się na początek.
Dobra. Aha. Fajnie.
Będę teraz tak wyskakiwać trochę.
Co?
Mówię, że będą wyskakiwać tak trochę.
No, no, no. No.
Już szybko tym razem.
Wow. <laughs> Dobra, to co, sobie skończymy. Polecimy sobie już chyba na koniec tam i dokończymy, nie?
No.
Lokację. A nie, kurwa, jeszcze... Co ja zrobiłem? Jeszcze tu mamy dowiedzieć się, co znajduje się za ukrytą ścianą. Idź pan w chuj. W pobliżu mechanizmu.
Pisze jama, że w jamie.
W jamie, no.
No to będzie to w jamie, a nie tutaj.
A, no tak. Dobra. <laughs>
A to będzie upierdliwe.
To będzie upierdliwe?
Bo trzeba znaleźć misję z tym wiertłem chodzącym, jeżdżącym.
Aha. Dobra.
A ona nie zawsze wyskakuje.
No tak. No tak. Bo czemu miałby wyskoczyć za pierwszym razem, nie? No oczywiście, że nie mogę wyjść. Nie wiem, <laughs> kurwa, dlaczego. Jezu.
No to w aktualizacji spoprali.
Coś naprawili, ale coś zepsuli. No to takie... Taka naprawa to nie, niezbyt. Nie podoba mi się to, w jakim to kierunku zmierza.
Dlatego to beta albo alfa.
No to beta jest chyba. Alfa albo alfa? Nie wiem w sumie. No mają jeszcze trochę czasu, żeby tę gierkę poprawić, nie?
No lepiej, żeby się postarali.
No lepiej, żeby się postarali, bo nie po to wyjebałem cztery stówy. <laughs>
No to na pewno.
No ale co, albo grubo, albo wcale. Ja tak już mam, że jak kupuję gierkę, to edycja najlepsza jaka jest i, i chuj, bo czemu nie?
No z pewnością kusi.
Nieraz się nie opłaca, wiesz, totalnie.
No jak są same skórki, to czasem tak.
No bo to dużo rzeczy właśnie jest do, kurczę, kosmetycznych, nie?
Mhm.
Aczkolwiek Borderlands mi oddał ładnie. Bo wszystkie D L C było.
O.
Dobra, to jest etap, który? cztery na sześć. Myślę, że tutaj sobie zakończymy i nagram jeszcze jeden odcinek z tego.
Tak uważasz.
No, bo, bo poczekaj, bo jak to będzie miało mieć, kurwa, no to już ma czterdzieści siedem minut, wiadomo, tam niektóre rzeczy powycinam, ale bez sensu, żebym wstawił dwugodzinny odcinek, nie? <laughs>
<laughs>
No, dobra.
Niektórzy tak robią, to...
Ja wiem, no ja wiem, ale no później oglądaj to, nie?
Mhm.
Dobra, widzowie, to my sobie tutaj zakończymy. Yy, ze mną był Kajgar.
Cześć.
No i co, no widzimy się w kolejnym odcinku z kontynuacji Ciągnie swój do swego. Elo.
Cześć.
No.